Powiedzcie mi!
A kuku, a kuku, czy zostaniesz moją żoną? Brum, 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 brum.
Ach, odsłońcie, nie widzę!
Chodźcie, dzieciaczki, przerwa!
Dobra, i co teraz?
Wracamy do Andy'ego. Widzicie jakieś wyjście?
Wyjście, śmiejście, ja chcę do dzieci.
Ostrożnie, tubylcy mogą być wrogo nastawieni.
Pokażcie mi, każdy chce wyjrzeć!
Nowe zabawki!
Dzień dobry! Moje uszanowanie!
Buzz Astral, to dla mnie zaszczyt.
O, dziękuję panu. Czy można?
A moje uszanowanie! Tak mi się zdawało, że słyszę nowe głosy. Witam w przedszkolu Słoneczko, ludziki. Jestem słodki, co się tuli miś. Przyjaciele nazywają mnie Tuliś.
Buzz Astral, przybywam z misją...
<laughs> Jedno, co musicie o mnie wiedzieć, kocham tulić! Jak tak na was patrzę, to widzę, że sporo przeszliście.
Och, to było okropne!
Ale teraz nic wam już nie grozi. Wszyscy tu jesteśmy wyrzutkami. Porzucono nas, oddano, zgubiono, okazyjnie sprzedano lub po prostu wyrzucono. Ale przekonacie się, że to przedszkole to najlepsze, co może się przytrafić bezdomnej zabawce.
Proszę pani, a czy dzieci bawią się tu wami codziennie?
Od rana do wieczora, pięć dni w tygodniu.
Ale jak te dzieci dorosną, co się stanie z nami?
O, i bardzo słuszne pytanie. Kiedy dzieci dorastają, na ich miejsce przychodzą nowe. Zaś po jakimś czasie jeszcze inne. Nigdy nie zostaniecie zapomniani, nigdy się nie znudzicie, nie wyjdziecie z mody. Brak właściciela to także brak rozczarowań.
Los się do nas uśmiechnął.
A ty się nie chciałeś wynieść od Andy'ego.
Tak, bo należymy do niego!
A więc oddał was tu niejaki Andy, he? No cóż, jego strata, szeryfie. Już was więcej nie skrzywdzi.
Hola, hola, hola. Nie, nie, on
Teraz pomożemy wam się rozgościć. Ken! Gdzież on się znowu podział? Ken! Nowe zabawki!
O, szałowo! Zaraz u was jestem. No więc, kto ma ochotę zwiedzić z Kenem to i owo?
No to pokażmy im nasz wspólny domek.
No, grupa, proszę się nie rozchodzić i nie...
Hej, jestem Ken.
A ja Barbie, czy myśmy się już gdzieś...
A-a. Zapamiętałbym. Masz zniewalające getry.
Cudny dekolt, tygrysie.
Pobudka, Ken. Przerwa w przedszkolu nie trwa wiecznie.
Tak robi się. Proszę wszystkich za mną.
Czeka was dziś cudowny dzień. Dzieciaczki kochają nowe zabawki.
Jaki miły pluszak.
A w dodatku pachnie truskawkami.
Oh. Pozwólcie, że przystąpię. Hasłem naszej infrastruktury all inclusive wręcz w standardzie.
Części zamienne, klej epoksydowy i zapas baterii, że do kiosku możesz sto lat nie chodzić. Nie jesteś już taki młody? Możesz się tym nie przejmować.
Wybierz relaksację w naszej spa fitnessie oraz wieczorem animację przy basenie.